Witam. Kolejny, tym razem sobotnio wieczorny filmik. Niedawno otrzymałem pytanie od jednej, jednej z osób, która ogląda właśnie ten kanał. I te pytanie brzmiało. Jeżeli ta osoba ogląda ten film, to oczywiście ją pozdrawiam. I teraz, dlaczego mężczyzna, bo to jest film ogólnie do mężczyzn, nie potrafi stawiać granic, pomimo że ktoś te granice łamie? Bardzo dobre pytanie, dlatego że uważam, że wiele, wielu mężczyzn ma z tym problem. Niektórzy nie mają oczywiście, ale teraz dlaczego mężczyzna, pomimo to, że może mieć trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, nawet sześćdziesiąt lat i nie pos-, nie, nie, nie potrafi stawiać granic. Granice to na przykład w relacjach czy w biznesie, obojętnie. Dlaczego tak jest? Właśnie, ja się kiedyś zastanawiałem nad tym pytaniem i odpowiedź jest w emocjach. Kiedy nie mamy kontaktu ze swoimi emocjami, z emocjami gniewu przede wszystkim, pamiętajmy, że gniew, dobry gniew to jest pozytywna emocja, to jest dobra emocja, dlatego że właśnie gniew informuje nas, że ktoś przekracza nasze granice. A więc jeżeli, jeżeli byliśmy dziećmi i te granice były nieprzestrzegane, to my w dorosłym życiu nie wiemy, gdzie te granice są, bo nas nikt tego nie nauczył. Jeżeli byłeś dzieckiem i nikt cię nie nauczył na przykład oszczędzania czy inwestowania pieniędzy, to czy w dorosłym życiu będziesz wiedział, jak to robić? No niestety nie. Szkoła rzadko tego uczy. Dlatego wszystkich tych potrzebnych umiejętności powinniśmy się dla swojego dobra nauczyć. I teraz wracamy do stawiania granic. To jest tak samo. Jeżeli nikt nas nie nauczył stawiania granic, jeżeli nikt nie przestrzegał naszych granic, kiedy byliśmy dziećmi, po prostu o tym nie wiemy. Do tego mamy zablokowane emocje. Tak jak powiedziałem, gniew. Gniew czy nawet złość. I teraz, kiedy pracujemy nad sobą, pracujemy nad emocjami i mamy dostęp do emocji właśnie, emocji gniewu, gniew nas informuje, gdzie ktoś przekracza granicę. Również nasza intuicja. Kiedy mamy połączenie z, z intuicją, z tak zwanym naszym wewnętrznym głosem, intuicja również nam pomaga w tym, że nas informuje, że ktoś przekracza granicę. Ale jeżeli nie mamy ani kontaktu z intuicją, ani nie mamy kontaktu z, z emocjami, tak jak właśnie powiedziałem, z gniewem, to my nie potrafimy stawiać granic, bo nie wiemy, co to nawet jest. Nie wiemy, bo nic nas nie informuje, nie alarmuje nas, że ktoś przekracza nasze granice. A więc przede wszystkim pracujemy nad intuicją, Pracujemy nad, nad naszymi emocjami, nad uwolnieniem tego gniewu, nad kontaktem przede wszystkim z gniewem, zdrowym gniewem, wtedy zaczynamy powoli, bo to się nie od razu nie staje, powoli stawiać granice. Jeżeli ten filmik Ci się podobał oraz uważasz, że przynosi on wartość, to podziel się tym filmem, puść go dalej oraz skomentuj ten film. Dzięki temu będziemy mogli dotrzeć do wielu mężczyzn, którzy szukają takiej wiedzy. Pozdrawiam.